Dzień dobry. Szanowni Państwo, jeżeli na Waszych liściach pomidora pojawiają się takie początkowo żółtawe plamy, trochę jakby wyglądało, że roślinie brakuje choćby, nie wiem, magnezu, żelaza, że to są pierwsze objawy tak zwanej chlorozy, to drodzy Państwo, odchylamy blaszkę liściową i jeżeli zobaczycie pod spodem takie brązowawe plamki, a będzie ich coraz więcej i coraz więcej, trochę przypominające szarą pleśń, to pamiętajcie, że macie do czynienia z chorobą, którą się nazywa brunatną plamistością liści pomidora. Tutaj jest już dość mocno zaatakowana roślina pomidora. Nie wszystkie odmiany oczywiście ta choroba atakuje. Popatrzcie tutaj, bo część odmian oczywiście jest, jest tolerancyjna na tą chorobę, a niektóre nie. No ale niezwalczana ta choroba powoduje o całkowite zamieranie roślin pomidora. Liści, a później oczywiście siłą rzeczy całej roślinki, no bo bez liści, no roślina, drodzy Państwo, no nie ma jak przeprowadzać fotosyntezy, oddychać, czy tam regulować swoją gospodarkę wodną. No ale nieźle. Nie na każdej odmianie to się pojawia, to dlatego dla nas to jest też ciekawostka, że akurat tutaj dwie takie nasze odmiany, które mamy, bardzo mocno zaatakowała ta choroba, a my mamy tutaj uprawę ekologiczną, więc my tutaj nic nie stosowaliśmy z chemicznych środków ochrony roślin. No ale każde doświadczenie uczy.